Więc tak, o kurde, tu jest niezakręcone, trzeba to zakręcić. Jak ja jeździłem z tym niezakręconym? Dzisiaj będzie patent, jak uszczelnić układ hamulcowy. A więc tak, wykręcamy sobie to, prawda? Te coś tam, kable jakieś. Wkręcamy sobie śrubeczkę, pięknie, ale że stąd się leje tutaj z tej śrubeczki. O, leje się, bo jest źle zrobiona. Trzymaj. To robimy coś takiego. Proszę bardzo. Kurde. A, nie mogę pokazać, co to jest. Robimy tak. Cyk. Ty, bo tu się coś się stanęło z tym. O, dobra, już nieważne. Bierzemy sobie trochę takiego czarnego czegoś. Kurwa. Chwila. Silikonu. Cyk. Smarujemy teraz. Cyk, pięknie. Dookoła. Silikonkiem. Jeszcze jakby coś się chciało smarować, to by było dobrze. Jakiś zepsuty chyba. Daj no liścia, kurde. Dawaj liścia. Gdzie tu liście sobie? Bierzemy sobie tak. Cyk. Picuś glancuś. Cyk. Jeszcze trochę. Nie można żałować, bo to ma jeździć. To jest samochód za 150 tysięcy. Także musi być dobytek, prawda? To odginamy jeszcze. A to paluszkiem sobie zrobimy. Cyk. Cyk. Tak, tak, tak. O. Sobie tutaj tak trzeba dosmarować dobrze. I teraz trzeba czekać, aż to wyschnie. Palce oczywiście trzeba wytrzeć. Gdzie jest szmata jakaś? Chwila.
Nie strzelka tego tam nie ma.
Nie mam.
No właśnie, no to.
I to. Kurde, to brudne wszystko. No i najlepiej to jest sobie tu podmuchać suszareczką teraz. Albo nie wiem, rozpalić ognisko tam gdzieś na dole, żeby to sobie zaschnęło. Potem obłożyć lodem, żeby było twarde. Można też to zaszpachlować, ale to jest za dużo roboty. Nie chce mi się. A tak to jest pięknie. Tutaj proszę zobaczyć. To jest pięknie uszczelnione teraz.
Można by było zrobić też hamulce. Ale nie opłaca się. Także trzeba lecieć w taniość, tak? No, proszę zakręcić silikon. Zakręć sobie silikon. Ucz się, młody. No. To by było na tyle, nie? No, super.
Jo.